Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, witam.
Wakacje, troszeczkę nam pogoda się zmienia, troszeczkę pada dzisiaj ostatnio. Jesteśmy dzisiaj w dzielnicy Tatary. Ulica Montażowa, największa inwestycja, która lada dzień zostanie oddana mieszkańcom do użytku. A właściwie to ona jest użytkowana, tylko formalnie.
Tak, taka stricte dzielnicowa ulica, można powiedzieć taki rogal 700-metrowy.
To rogalisko bym powiedział.
Rogalisko, żeby pan redaktor wiedział, bo to prawie 7 milionów ta inwestycja kosztowała.
No właśnie.
Deszczówka tutaj kompleksowo przebudowana, sieci, kanał technologiczny, no i oczywiście ten układ jezdny, chodniki i oświetlenie. Praktycznie tutaj od ulicy Gospodarczej do tego takiego przerwanego odcinka ulicy Łęczyńskiej. Na pewno tutaj te osiedla pobliskie mieszkaniowe będą się cieszyć i to jeszcze cieszyć w tym miesiącu, bo przystępujemy powoli do odbiorów tej inwestycji.
To jest bardzo ważna inwestycja, ale nie jedyna w dzielnicy.
Tak, w ogóle sama dzielnica, bym powiedział, ona historycznie była odrębną wsią. Ta nazwa onomastyka wskazuje, że Tatary, tutaj historycy badają, że tutaj podobno był jakiś obóz tatarski, a na pewno jakaś enklawa, może nawet taka rezydencjalna, tak jak powiedziałem później samodzielna wieś, ale właściwie cały ten układ drogowy i układ mieszkaniowy dzielnicy był ściśle związany z lokalizowaną tutaj w latach 50. budowaną fabryką samochodów ciężarowych. To ta właśnie duża, tak, to ta i właśnie,
To kawał historii FSC Lublina, proszę, legenda, potem Daewoo Motor Polska i tak dalej, i tak dalej.
to prawda, i ta właśnie fabryka tak naprawdę i tutaj te przybudówki, te firmy, przedsiębiorstwa, one kreowały tą zabudowę mieszkaniową. Całkiem spora dzielnica, ponad 10 tysięcy mieszkańców. Zazwyczaj to są oczywiście taka wielorodzinna, te takie bloki. No i takie są potrzeby dzielnicowe, ale pamiętajmy o tym, że dzielnica Tatary, ona przebiega jakby osiowo wzdłuż kluczowych dzielnic, przepraszam, ulicy Lublina. To jest ulica Turystyczna. Byliśmy ostatnio na Hajdowie. Pamiętamy, że ulica Turystyczna, która również w dużej części przebiega przez dzielnicę Tatary, ona jest projektowana. W przyszłym roku będziemy mieli dokumentację całej przebudowy ulicy Turystycznej razem z tymi dwoma mostami nad Bystrzycą, a w dzielnicy Tatary również jakby spory kawałek ulicy Mełgiewskiej będzie jakby w ramach tego projektu, na który będziemy szukać później finansowania wykonawczego, zrealizowany. My ze strony miasta dokładamy, bo już projektujemy Również w dzielnicy Tatary ulicę Frazerów, tam mniej więcej do ulicy Projektowej. Tu chodzi o taką modernizację, tam też jest taka zabudowa trochę mieszkaniowa, trochę po jednej stronie przemysłowa. Także ten układ drogowy w tej części północnej dzielnicy już się projektuje. Pamiętajmy, że tutaj też upodobała sobie kolej dzielnicę.
Mhm.
Nieczynna linia jakby kolejowa tutaj wzdłuż, na północ od ulicy Chemicznej, ale jest to też ta łącznica na granicy dzielnicy na Lubartów i później na Rejowiec. No i oczywiście mało kto wie, albo nie wszyscy wiedzą, że tutaj jest czynna stacja kolejowa nieopodal WORD-u, Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Można się do pociągu tutaj na przykład przesiąść. Także,
Oj, proszę, panie dyrektorze, to już tam dawno tam nie było na tej stacji kolejowej.
no tak, ale funkcjonuje. W każdym razie, tak jak powiedziałem, układ drogowy to są te duże takie ogólnomiejskie ulice typu Mełgiewska, Turystyczna, Grafa. No i takie dzielnicowe tematy, które razem z Radą Dzielnicy staramy się tutaj na bieżąco te sprawy załatwiać.
No właśnie. Czyli chodniczki, przejścia, ławeczki i tak dalej, i tak dalej.
To jest przy takich osiedlach mieszkaniowych, to tak jak redaktor mówi, to jest jakiś chodniczek, miejsca postojowe tu są, jakby są na wagę złota. No i tak to robimy na przykład na ulicy Krzemionki miejsca postojowe. Właściwie to już są zrealizowane. Czy teraz trochę na północ, czyli pod górę jedziemy, robimy taki sięgacz w ulicy Gospodarczej, zresztą z budżetu obywatelskiego, ale przy pomocy Rady Dzielnicy i to jest to, co pan redaktor wspomniał. Kawałeczek układu jezdnego, czyli taka nakładka, jakiś chodnik, jakieś miejsce postojowe, to wszystko jest uzgadniane z Radą Dzielnicy i takimi jakby sposobami.
I małymi kroczkami całą dzielnicę powoli odnawiacie.
Tak jest.
Ale to tegoroczne inwestycje to nie jedyne, bo również sporo się działo w roku minionym.
No tak, w tym roku, to jak mówię, królowa tutaj inwestycji drogowych to oczywiście ulica Montażowa, na której stoimy. Natomiast takie drobne inwestycje, właśnie to, co przed chwileczką powiedziałem, ulica Gospodarcza, ale w ubiegłych latach żeśmy robili z dwa sięgacze ulicy Hutnicznej w takim samym sposobie. Kawałeczek chodniczka, kawałeczek układu jezdnego, miejsce postojowe i takimi skokami właśnie przy pomocy Rady Dzielnicy tutaj mieszkańcom drogowo modernizujemy ten układ wewnętrzny.
No cóż, oby jak najszybciej takich małe inwestycje zmieniały całe oblicze dzielnicy, bo która i tak już dobrze wygląda, moim zdaniem. Znacznie lepiej niż jeszcze kilka lat temu.
Tak, ale trzeba też dodać, że tutaj miasto bardzo intensywnie wzięło się za jakby rewitalizację tych terenów. Tutaj mówimy, a już są procedowane takie projekty rewitalizacyjne jak tutaj nieopodal No tak, rewitalizacja takiego skweru, czy tego słynnego amfiteatru, który trochę podupadł w latach 90., a właśnie w latach no, prosperity tej dzielnicy, czyli lata 60., 70., 80., on tu ładnie funkcjonował.
No właśnie.
Będą te rzeczy rewitalizowane. I jeszcze na koniec powiem, bo na czerwcowej, ostatniej przedwakacyjnej sesji Rady Miasta Lublin prezydent dołożył tutaj nam, drogowcom, ponad 4 miliony złotych na takie letnie, wakacyjne modernizacje. Oczywiście część z nich będą w dzielnicy Tatary. Mówię to chociażby o Grafa, mówię to chociażby o tym ciągu tysiąclecia Witosa, który też przebiega częściowo przez dzielnicę Tatary. Także na pewno jeszcze w wakacje tutaj z takimi dużymi remontami się pojawimy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję za uwagę. Dziękuję Państwu za uwagę. Paweł Puzio, Wtorek na dzielni. Jeżeli macie pytania, sugestie, uwagi, to prosimy je przysyłać pod ten adres.